Jednak ten rower elektryczny teraz, no to jest dobry deal, tak? Większość ludzi, którzy, którzy chcą kupić rower, no to jednak rozgląda się bardziej za elektrycznym rowerem. No. Z e-bike'ami mam dość rzadko do czynienia, natomiast z woli tego, że jestem ambasadorem Treka, to yy, zdarza mi się jeździć e-bike'ami. Ostatnio miałem okazję testować nowy model Rail dziewięć dziewięć. Jeździłem nim pięć dni, pięć dni codziennie, więc można się już do wielu rzeczy przyzwyczaić. No jest to bardzo kuszący rower, rower przede wszystkim wspaniale się wspinający, czyli, czyli tam, gdzie normalnie wjeżdżam, nie wiem, w jakimś dłuższym czasie lub nie wjeżdżam, to tym rowerem elektrycznym jednak mogę te przeszkody pokonać, wjechać, wjechać w zasadzie wszędzie tam, gdzie, gdzie chciałbym wjechać. Natomiast y, dobre też jest to w nim, że no, zjeżdża równie dobrze jak podjeżdża, więc, więc te zjazdy też y, mają swój urok, natomiast no, trzeba to lubić. No, ja, ja jednak bardziej do zjazdów preferuję lżejszy rower, ale ten też sprawiał mi dużo przyjemności. Dlatego, że jest dużo lżejszy, dużo bardziej jest y, zabawowy, czuję się na nim dużo bardziej komfortowo. Tutaj jednak trochę ten ciężar, który, który ma elektryczny rower, sprawia mi mniej przyjemności, czyli, czyli więcej siły muszę w to włożyć. Hmm, może to dlatego też, że ja na nim krótko jeździłem. Te pięć dni to też, to też nie jest tak długi czas, żeby się przyzwyczaić do wielu, do wielu rzeczy, czyli do jakichś bunny hopów, do jakiegoś fajnego pochylania w zakrętach, do bardziej szybszej i agresywnej jazdy. No, było to wszystko takie, powiedzmy, wypoziomowane. Porównując treningi e-bike'owe i, i zwykłym, zwykłego roweru, czyli manuala, mojego slasha do, do e-bike'a, no wygląda to tak, że jednak na tym e-bike'u dużo mniej się zmęczę na podjeździe. To, to też zależy, jak chcę podjeżdżać. Jeżeli chcę być bardzo szybko na górze i, i używam maksymalnej mocy plus maksymalny mój wysiłek, jestem w stanie się zmęczyć, choć nadal nie jest to takie zmęczenie jak podjeżdżanie na zwykłym rowerze. Jeżeli sobie wrzucisz dużą kadencję i będziesz kręcił jak szalony, to też się zmęczysz. Na pewno to jest zmęczenie moim zdaniem maksymalnie trzydzieści procent normalnego zmęczenia. Czyli normalnego podjazdu na, na, na manualnym rowerze, tak? Nie sądzę, żeby to udało się uzyskać coś więcej. Jednak ten rower w siedemdziesięciu procentach cię moim zdaniem wspomaga, tak? Normalnym rowerem podjedziesz pięć, pięć razy, tak? No uważam, że pięć razy podjechanie na kozioł normalnym rowerem to jest już dużo. Ja podjeżdżam trzy razy, powiedzmy, i nie jadę więcej. Ale to, to, to nie ma znaczenia. Jeżeli pięć razy ktoś podjedzie manualnym rowerem na górę, to jest no, mocno wyczerpujące. Pomimo tego, że czy jedziesz daglezjowym, czy jedziesz szlakiem do góry, To jest mocno wyczerpujące. Podjechanie elektrykiem osiem razy do góry na pewno nie generuje takiego zmęczenia. Poza tym jadąc w dół rowerem elektrycznym czy rowerem manualnym, to też to i w jednym, i w drugim generuje wysiłek, tak? Ten wysiłek prawdopodobnie może być taki sam, bo rower elektryczny jest cięższy w dół, toporniej się go prowadzi, trudniej się wjeżdża w zakręty i tak dalej, ale przez to jedzie wolniej. Rower manualny może jechać sporo szybciej, no bo jest dużo bardziej lekki, dużo bardziej zwrotny i tak dalej, więc to zmęczenie w dół wydaje mi się, że jest na podobnym poziomie, tym bardziej, że jeżeli na manualnym rowerze jeszcze chcesz dokręcić w dół, to znów generujesz tą siłę. W elektryku masz wspomaganie, czyli ono ci pomoże, a rzadko kiedy w dół w zakręcie jedziesz powyżej dwudziestu pięciu na godzinę, żeby sobie dokręcić i ten rower ci nie pomógł, tak? Więc wydaje mi się, że ten poziom zmęczenia nadal, nadal będzie na elektrycznym rowerze sporo mniejszy. Ciężko uzyskać na trasie dwadzieścia pięć na godzinę. Średnia, średniej, średniej prędkości. Tak, tak. To już są takie trasy, powiem ci, szybkie. Tak, tak. Ja wiem, jak tutaj jeżdżę po tych trasach i, i widzę, jakie mam średnie, no to one się właśnie tak między dwadzieścia a do dwudziestu pięciu. Rzadko kiedy mam większą średnią niż dwadzieścia pięć na godzinę na trasie, czyli sumując to, jeżeli danym elektrykiem wjeżdżasz w jakiś tam zakręt i wjeżdżasz tam piętnaście na godzinę, to przy każdym naciśnięciu no on zareaguje, tak? Czyli cię wspomoże. W manualnym rowerze wjedziesz może minimalnie szybciej, ale żeby jeszcze szybciej wyjechać, no to on cię już nie wspomoże, czyli ten wysiłek jest dosyć duży. No ja jeżdżąc w dół mam dużo większe tętno niż spinam się i jadę do góry. To w ogóle nie ma porównania żadnego. No, masz, na dół masz taki mocny interwał, tak? Tak, tak. Nawet jak do góry jadę sto procent, jadę na przykład na czas do góry, bo robię sobie jakiś tam trening, nie wiem, tempówkę powiedzmy i, i ta tempówka trwa, nie wiem, pięć siedem minut. W żadnym wypadku nie jestem w stanie zbliżyć się tętnem do tętna zjazdu. Wydaje mi się, że to firmy rowerowe y, mają tak jakby parcie na to, ponieważ no, rower elektryczny zaczął się sprzedawać. Y, chcą ich sprzedawać więcej, więc chcą je marketingowo bardzo mocno rozwinąć. No i dobrze, że je wprowadzili, natomiast pewno będą właśnie ograniczenia typu sprawdzenie silników, sprawdzenie mocy, żeby te rowery ze sobą mogły konkurować na tym samym poziomie, tak? Żeby to było tak, że nie, że jeden jest odblokowany, jeden ma dużo więcej koni od drugiego, tylko żeby te rowery były porównywalne, to na pewno będą jakieś obostrzenia i testy i sprawdzenia. Przypuśćmy zawody w Rabce i jest pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów podjazdu i jedzie czterdzieści pięć na godzinę do góry, no to, no to ta różnica jest nie, nie, nieprawdopodobna na, na, na samym kawałku podjazdu, więc, więc później, wiesz, yy, Tak jak ja, czy tam inni, którzy w miarę szybko już jadą, mają od niego tylko minimalnie lepsze czasy, tak? No bo on tak bardzo nadrabia tymi, tymi podjazdami, a tam tych podjazdów też było dosyć dużo, takich y, dosyć, wiesz, i po miękkim, i dosyć stromych i tak dalej, więc trudno, trudno, żeby, żeby on nie uzyskiwał podobnych czasów. Natomiast na zwykłym elektryku myślę, że różnica była znacznie większa. Na takim elektryku, który nie jest odblokowany, tak? Nie ma chipa, nie jest odblokowany i, i tak dalej, nie? Nie możesz objechać trasy na E W S-ie elektrykiem. Nie ma takiej możliwości. Chyba że masz informację, gdzie będą trasy i przyjeżdżasz przed tym, zanim zaczną się zawody. Dwa tygodnie wcześniej, trzy tygodnie wcześniej. Bo jak jest E W S, to przyjeżdżasz na E W S-a, zapisujesz się na zawody i masz dwa dni chodzenia po trasach bez roweru. Możesz tylko i wyłącznie chodzić. I na, na trzeci dzień możesz każdy O S przejechać tylko i wyłącznie raz rowerem. Nie możesz na ten O S wjechać drugi raz. Możesz się zatrzymać, cofnąć, możesz na nim spędzić jakiś tam czas, ale ten czas też jest ograniczony, bo masz w tym czasie zrobić na przykład, nie wiem, trzy O S-y. Więc są jakieś miejsca, gdzie cię zatrzymią, coś tam poprawisz, ale generalnie nie ma możliwości, żebyś po nich jeździł w kółko i uczył się ich elektrykiem. W ogóle tam nikogo z czołówki, żadnej osoby nie widziałem na elektryku. Ci wszyscy tam, Sam Hill, Richie Rude, tam cała ta reszta, ta Flora Nicolai i tam inni, oni po prostu przyjeżdżają dwa tygodnie wcześniej w daną miejscówkę, gdzie był już wcześniej E W S i uczą się tych tras, bo potem te trasy są minimalnie zmieniane, nie? Potem chodzą po tych trasach, to myśmy razem chodzili tam z, właśnie z Hillem, tam z, z Richiem i tak dalej. Razem wagonikami jeździliśmy do góry i to wiesz, to tam się odbywa na zupełnie innej zasadzie. Oni tam nie jeżdżą elektrykami na pewno. Wydaje mi się, żeby jeździć e-bike'iem, trzeba też y, dużo ćwiczyć poza rowerem, tak? Czyli trzeba, trzeba jakąś siłownię, trzeba jakieś bieganie i takie rzeczy. No jednak, żeby, żeby, tej, żeby, żeby ta forma jakaś była, tak? Bo na tym e-bike'u jednak nie zrobi się takiej, takiej formy jak na manualnym rowerze. Zresztą nawet ja, kiedy trenuję, no to nie jeżdżę tylko enduro do góry i nie zjeżdżam na dół, tylko poza, poza tym, nie wiem, coś biegam, poza tym jeżdżę na szosie, poza tym, no też robię wiele innych rzeczy. To jest dokładnie tak samo w elektrycznym rowerze jak w manualnym. Czy jest jakaś grupa ludzi, dla której bym polecił e-bike'a? Wydaje mi się, że nie, że każdy, każdy może sobie sprawić, każdy może kupić e-bike'a i nim jeździć i każdy może mieć z tego też przyjemność, tak? To, to wszystko zależy od tego, czego oczekujemy od po prostu jeżdżenia na rowerze, tak? Jeżeli oczekujemy jakiegoś wybitnego zmęczenia, zrobienia jakiejś super kondycji, no to, no to polecam manualny rower. Jeżeli ktoś ma dużą frajdę ze zjazdu i chce sobie Nie wiem, fajnie pozjeżdżać na lekkim rowerze też manualne, ale jeżeli ktoś chce wyjechać z domu i w dwie godziny zjechać trzy razy z jakiejś góry, no to zdecydowanie e-bike'a. Jeżeli ktoś chce jeździć jakieś dłuższe tripy i tak dalej, to, to również e-bike'a. No te rowery, one, one są tak bardzo różne od siebie, że generalnie no każdy coś znajdzie i w e-bike'u, i, i w manualnym rowerze. Ludzie, którzy mm, nie wiem, nigdy nie jeździli po górach, teraz na takim elektryku, na takim fullu, mogą sobie swobodnie pojechać na górę i mogą też próbować zjeżdżać tymi trasami, tak? Jeżeli wcześniej nie próbowali, no bo no nie mogli się tam dostać nawet. Więc myślę, że tak, że zdecydowanie to wpłynie na dużo większą popularyzację enduro. Też się męczę na, na podjeździe, no bo może mam i dobrą kondycję w miarę, jak na mój wiek oczywiście. Natomiast no nie czerpię z tego elektryka przyjemności w dół, po prostu nie i koniec. Fajnie mi się na nim zjeżdża, dobrze mi się na nim pojeździło, ale jak wróciłem na normalny rower i się przejechałem w dół, no to no jednak mam dużo większy fan z tego i nic z tym nie zrobię na razie. Cieszę się póki mogę, bo wiesz, jestem w takim wieku, że za niedługo pewno będę jeździł na elektryku i, i wcale też nie mówię, że no nie, no nie, ja jestem antyelektryczny i ja nie będę jeździł. Nie, no będę. Będę, tylko no na razie, na razie staram się tego unikać.